Hej, z tej strony EmiFlesh i witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Ile razy zdarzyło się Wam, że w ekstremalnie szybkim tempie musiałyście przygotować się na imprezę lub jakieś ważne wyjście, a byłyście w totalnej rozsypce? Powiem Wam, że od kiedy jestem na studiach zdarza mi się to dosyć często, ale dzięki wypracowaniu sobie pewnej rutyny przygotowującej do wyjścia potrafię to zrobić wszystko, poczynając od prysznica do makijażu i fryzury w około trzydzieści minut. Dzisiaj w współpracy z marką Braun i przy wykorzystaniu nowego Beauty Set pięć, w którym znajdziemy depilator i szczoteczkę do twarzy, pokażę Wam, jak w pięciu szybkich krokach przygotować się na imprezę lub inne wyjście wymagające dobrego wyglądu. Link do produktu jak zwykle znajdziecie pod filmem. Jeśli nasze włosy jeszcze jakoś się prezentują, nie myjemy ich, bo nie mamy na to czasu. Związujemy je i wchodzimy pod prysznic. Takie wyjścia często łączą się z posiadaniem odkrytych nóg, dlatego w trakcie prysznica łapiemy za depilator lub inne urządzenie usuwające włosy i bierzemy się do roboty. Ja używam Braun Silk Epil pięć, depilator, którego można korzystać zarówno na mokro, jak i na sucho. Posiada on głowicę depilującą, jak i golącą. Na tą pierwszą nakładam nasadkę do depilacji z rolkami masującymi, dzięki której dyskomfort jest bardzo mało odczuwalny. W trakcie depilacji naciągam skórę, a urządzenie trzymam pod kątem dziewięćdziesięciu stopni i powolnym ruchem do, w kierunku przeciwnym do wzrostu włosów usuwam je. Depilacja jest bezpieczna dzięki technologii Sensor Smart, która przy zbyt dużym nacisku depilatora na skórę informuje mnie, świecąc na czerwono, że trzeba zmniejszyć nacisk. Usuwanie owłosienia depilatorem ogólnie jest dużo bezpieczniejsze, gdy się śpieszymy, gdyż zwykła maszynka mogłaby przyprawić nas o wiele niechcianych ranek. No i nogi są gładkie aż do czterech tygodni. Oczyszczenie i nawilżenie twarzy. Polepszenie znoszonego całodniowego makijażu nie jest najlepszą opcją. Lepiej pozbyć się jego resztek i przy użyciu ograniczonej liczby kosmetyków zrobić go od nowa. Do demakijażu używam płynu dwufazowego i elektronicznej szczoteczki Face Spa z nasadką do skóry wrażliwej, która ma bardzo miękkie włosie. Prowadzę szczoteczkę okrągłymi ruchami po całej twarzy przez około minutę. To rozwiązanie jest sześć razy lepsze niż ręczne mycie twarzy i fajnie przygotowuje pod dalszą pielęgnację i makijaż. Przeważnie, gdy bardzo się śpieszymy, okazuje się, że nie mamy w dodatku wybranej żadnej stylizacji. Dlatego robimy to przed makijażem i fryzurą, żeby zobaczyć, ile nam zostanie jeszcze czasu. Najlepszą opcją jest mała czarna, która przeważnie trzyma się na wieszaku, co łączy się z brakiem konieczności prasowania jej. A w tym momencie jest to dla nas bardzo istotne. Jeśli chodzi o buty, ja akurat jestem zawsze team trampki, ale wiadomo, czasami trzeba jednak założyć szpilki. W tym momencie zawsze czarne są najlepsze.
Podkład, tusz, bronzer, rozświetlacz i ciemna szminka. Ograniczając się do tych pięciu produktów, sprawimy, że nasz makijaż będzie nie tylko wyrazisty, ale również bardzo szybko wykonany. Chwała wynalazcy suchego szamponu, bo on ratuje nasz tył, to znaczy głowę w największej opresji. Wystarczy lekko spryskać włosy, związać wierzchnią warstwę w kucyk, a resztę pozostawić rozpuszczone. I gotowe! Prosta fryzura, która nie będzie Ci przeszkadzać przez całą imprezę. I to już tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że filmik się Wam podobał, a ja już lecę na imprezę, bo bardzo się śpieszę.